Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Orędzie Matki Bożej przekazane do Luz de Maria de Baunie, na czasy ostateczne. Moi ukochani, przychodzę, aby szukać moich dzieci. Przychodzę, aby wezwać was do zachowania czystego i żywego sumienia, abyście mogli rozróżniać dobro od zła. Ta ludzkość żyje stale głucha i zamknęła uszy na głos swego sumienia. Z tego powodu grzech rośnie z chwili na chwilę. A to, co widzicie teraz, jest tylko początkiem tego, co ma nadejść. Nadejdą czasy, kiedy sumienie będzie całkowicie puste w człowieku, serce będzie zaciemnione, a Bóg wygnany. Będą to chwile duchowego spustoszenia, ponieważ zło będzie panować na całej ziemi. Mój ukochany Kościół, Kościół mojego Syna i przyjęty przeze mnie u stóp krzyża, zostanie podkopany i zachwiany, a wraz z nim wierny lud. Zapanuje wróg dusz i moje dzieci będą musiały wrócić do przyjmowania ciała i krwi mojego boskiego Syna tam, gdzie nikt ich nie widzi, w tajemnicy, na osobności. Ponieważ ciało i krew mojego boskiego Syna będą zakazane. Chwile zapowiedziane przez tę matkę są tymi, które teraz przeżywacie. Czas nie jest już czasem. Moje anielskie legiony już prowadzą duchową walkę ze złem, walkę, której człowiek nie widzi oczami ciała, a nie mając wzroku, wrażliwości, otwarcia i duchowego zespolenia z Trójcą Świętą prowadzoną tylko przez Ducha Świętego, nie jest w stanie dostrzec tego, co dzieje się w tym, co duchowe. To jest dopiero początek. Zapraszam Was do powrotu do codziennej mszy świętej i do umocnienia się w wierze. Zapraszam Was do pamiętania, że nigdy nie jesteście i nie będziecie sami. Zachęcam Was, abyście pamiętali, że macie towarzyszy podróży, swoich opiekunów, swoich aniołów stróżów, o których ludzkość zupełnie zapomniała. Są to ci sami ze Starego Testamentu, którzy czynili cuda i bronili ludu Bożego, są to ci sami w tej chwili, z Nowego Testamentu i będą tymi samymi, którzy będą towarzyszyć triumfującemu Kościołowi. Wasi towarzysze podróży, wasi aniołowie nadal was prowadzą, pomagają wam i chronią, ale oni jako wysłannicy Boga szanują wolną wolę. Słuchajcie ich i proście, by prowadzili was ścieżką prawdy.
W tych chwilach potężną bronią ludu mojego Syna jest miłość poprzez jedność. Jedność jest barierą potężniejszą niż stal, bardziej nieprzeniknioną niż jakikolwiek materiał. Jedność trzyma z dala szatana i jego popleczników, którzy owszem, zaatakują, ale nie zniszczą. Bądźcie miłością, aby wasz język poruszał się, by adorować Świętą Trójcę. Egoizm ludzki, to co nazywacie ego, jest tą drugą istotą, która żyje w was, która was dominuje i pod którą chcecie podporządkować wszystkich innych i musi być usunięta z was samych. Musicie wznieść się ponad wasze pragnienia i ponad wasze ego, tylko w ten sposób wygnacie egoizm, który każe wam zajmować jedną pozycję wobec różnorodności charakterów waszych braci i sióstr. Pycha i brak pokory mają tylko jedno imię – bunt. Wzywam was do okiełznania i wyrzucenia wszystkiego, co jeszcze trzyma was na uwięzi ludzkiej woli. Wszystkie, absolutnie wszystkie istoty ludzkie potrzebują boskiej pomocy i mojego macierzyństwa. Musicie odżywiać się i karmić z tej mocy, z tej boskiej esencji, z tej boskiej pełni, która pozostaje obecna i ukryta w cudzie eucharystycznym. I właśnie z tego powodu raz jeszcze wzywam was do przyjęcia mojego Syna prawdziwie obecnego i żywego w Eucharystii. Zwróćcie się ku Niemu. Ci, którzy posiadają światło, posiądą jeszcze więcej światła. Ci, którzy trwają w wierze, będą trwać w większej wierze. Kto jest miłością, będzie miał więcej miłości. Wszystkie dary i cnoty rosną w nieskończoność po przyjęciu ciała i krwi mojego Syna. Konieczne jest, abyście go przyjmowali, gdyby tak nie było, Syn mój nie ustanowiłby Eucharystii. Pijcie krew mojego Syna, jedzcie ciało mojego Syna i bądźcie posłuszni tej Matce, która widzi dalej niż wy widzicie. Mój Syn i ja mówimy do tych, którzy są nasi poprzez swoich braci i siostry, nie odmawiajcie słuchania ich. Mówimy do was również poprzez codzienne wydarzenia i okoliczności. I tak jak w tej chwili wytrwacie, tak pozostaną ci, którzy wierzą, ci, którzy trwają w wierze, którzy odmawiają wpadnięcia w dyrektywy Antychrysta i którzy ufają, że Bóg nigdy nie opuszcza swojego ludu. Ta matka nie opuści was. Święty Michał i legiony anielskie z nieba i na ziemi utrzymują się, chroniąc lud Boży i czekają na słowo tej matki.
Nie lękajcie się, Kościół nigdy nie zostanie pokonany. Ta matka będzie walczyć obok was, będzie czuwać obok was, pozostaje przy was. Jesteście świątyniami Ducha Świętego, nie zaprzeczajcie sobie, nie odmawiajcie Jego przewodnictwu. Kocham was dzieci, moje łono pozostaje otwarte i tam będę was chronić, aby wrogowie i demony nie dotknęły was. Niebo wylewa swoje błogosławieństwo na tych, którzy są gotowi się nawrócić. Skruszone serce nie jest pogardzane. Świadomość w człowieczeństwie jest szatą zbawienia, wdraża człowieka do pracy i działania według pracy i działania mojego Syna. Wewnętrzna przemiana doprowadzi moje dzieci do życia w niebie. W tych nadchodzących chwilach nie wystarczy nazywać się chrześcijanami. Oczyszczenie Kościoła będzie wymagało mocnej wiary. Ciało mistyczne udowodni swoją stałość, swoją miłość, swoją prawdę. Jak słońce oświetla wszystko bez różnicy, tak też jest z boską wolą. To będzie światło, które poprowadzi Kościół. Kiedy słyszycie, że mówi się o pokoju, nie ufajcie, jeszcze bliższy będzie ucisk. Bądźcie czujni przed mnożeniem się fałszywych proroków. Zamieszanie i podział są bronią zła. Wielkie mocarstwa będą uczestnikami zagłady człowieka. Żyjecie w poważniejszych chwilach niż Sodoma i Gomora. Energia jądrowa zniszczy wszystko, co ręka stwórcza dała człowiekowi, który sam się okaleczy. Tylko przez całkowitą przemianę ducha i bycie prawdziwymi praktykami nauk mojego Syna będziecie żyć trwale złączeni w nim i w ten sposób będziecie mogli przezwyciężyć chwilę próby. Pragnienie ogarnia całą ludzkość. Moi umiłowani, nie pozwólcie, aby wasza czujność opadła. Módlcie się, dzieci. Módlcie się, panowanie potężnych przynosi ból prostym. Dzieci, patrzcie na niebo, znaki nie czekają, pokazują się częściej i z większą mocą. Ja, wasza matka, prowadzę was do jedności. Jestem królową i matką woli Bożej. Przyjdźcie do mnie szybko, przyjdźcie do mojego niepokalanego serca i żyjcie w wolności dzieci Bożych. Nie lękajcie się. Ja jestem waszą matką, nie opuszczam was. Triumf moich dzieci nad złem jest bliski. Matczyna miłość podnosi wszystkich, którzy się do niej zwracają. Błogosławię serca, które cenią moje wezwania, Matka Boża.